Hej, cześć, witajcie, z tej strony Natras dwa osiem cztery. To jest dwunasty odcinek z naszego otwierania kalendarza adwentowego. Dzisiaj jest połowa. Połowa otwierania kalendarza i za kolejną połowę będą święta. Chciałem Wam powiedzieć, że ostatnio nie wypadło nam dosyć dawno żadna postać, więc mam nadzieję, że może coś wypadnie. E, mówię tak co każdego odcinka, no ale zawsze jest ta nadzieja, że wypadnie ten ludzik w końcu, prawda? No, chciałbym Wam przypomnieć, że odcinki pojawiają się codziennie. E, około wieczór, e, około wieczora w sumie, e, pór wieczornych. No, w dzień rzadko się pojawia, ale czasami też się zdarza, no raczej wieczorem, około dwudziestej drugiej, dwudziestej pierwszej, czasami nawet dwudziestej trzeciej, a czasami w ogóle dwudziesta czwarta, także no. Ja w ogóle na przykład nagrywam ten odcinek jak teraz o dwudziestej trzydzieści, no i pewnie ten odcinek widzicie gdzieś o dwudziestej trzeciej, podejrzewam. Tak długo one się y, przesyłają. Pozdrawiam <laughs> dostawca internetu. Y, no, także no tyle. Y, otwieramy dwunastkę, najpierw ją sobie znajdziemy. No, tutaj jest, super. No i może, może. Czy będzie ludzik? Ups, tak brzydko odkleiłem. No. I jest i ludzik. No i prawilnie. Mamy nowego ludzika. Tak się prezentuje. To jest taki, taki pilot. Wiadomo, nie taki pilot od telewizora, tylko pilot y, statku, myśliwca może jakiegoś. Tak się prezentuje główka. Zwykła, najnormalniejsza główka, tylko że z nadrukiem. No halo. Dobra, złap mi tak, o. Nagłówka z mikrofonem. O, teraz dobrze widać. Pistolecik, zwykły, mały blaster. Hełm. Tak się prezentuje. Taki o. To jest ten taki dziwny, skośny jakby. O. Ciałko jak zwykłego czarnego pilota, w sensie w skafandrze czarnym. Z tyłu jest troszkę zmienione to ciałko. Czekajcie, złapiemy tu sobie ostrość i powoli będziemy przybliżać. O. Tak się prezentuje z tyłu, tak się prezentuje z przodu.
I teraz jeszcze spodnie Wam pokażę. Gdzieś tutaj w tym zasięgu gubię ostrość. Muszę trochę popracować nad tym jeszcze. Przepraszam Was bardzo, ale no nie zawsze wiem, jak to nagrywać. O, tak o się prezentują. Teraz jest bardzo ostro. No i złożę naszego ludzika. To nie jest jakiś super rzadki ludzik. Znaczy wiadomo, jest on dosyć rzadki, bo w małej ilości zestawów się pojawia. Ale to nie jest, wiecie, taki unikat jak był ten Luke Skywalker, prawda? Tak się prezentuje nasza figurka, tak z boku, tak z tyłu, no i tak z drugiego boku. Tak się prezentuje. Ok, także ja Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć i papa. Możecie zasubskrybować i zostawić łapeczkę w górę. Cześć, pozdro Mandzia Queen.